Mam na imię Katarzyna. Od lipca tego roku pracuję jako pracownik biurowo-administracyjny.
Dzień dobry Pani Katarzyno, bardzo miło jest nam dzisiaj z Panią rozmawiać.
Dzień dobry.
E, Spotkałyśmy się tutaj razem z Panią dzisiaj, żeby porozmawiać o e, pracy i zatrudnieniu w trakcie pandemii. E, Jakby mogła Pani kilka słów od siebie opowiedzieć? Jak trafiła Pani do nas do fundacji? Jak znalazła Pani zatrudnienie? Czym się Pani zajmuje?
Zdecydowanie musiałam sobie znaleźć pracę. O fundacji wiedziałam już wcześniej i pomyślałam, że to jest dobry sposób na znalezienie pomocy w szukaniu pracy. I dlatego kroki skierowałam właściwie od razu po utracie poprzedniej pracy, kroki skierowałam tutaj. Udało mi się samej znaleźć pracę również szybko, mimo pandemii. Intensywnie przeglądałam różne ogłoszenia, sprawdzałam też ogłoszenia w różnych urzędach. Udało mi się na stronie Biuletynu Informacji Publicznej znaleźć odpowiednie ogłoszenie. Mimo że przez jakiś czas ogłoszenia były niedostępne, rekrutacje nie były realizowane, jednak należy trzymać rękę na pulsie i cały czas sprawdzać, czy nie uruch- nie uruchomiły się jakieś rekrutacje. Okazało się, że się uruchomiły, wysłałam zgłoszenie i dostałam zaproszenie na rozmowę.
Mhm.
To już było tak naprawdę w trakcie pandemii, te Pani poszukiwania pracy, jak i samo rozpoczęcie pracy. Jakby mogła nam Pani opowiedzieć, e, czy jakieś tutaj obawy w związku z poszukiwaniem pracy w takim czasie wystąpiły u Pani?
Nie, nie bałam się w ogóle. Wiedziałam, że reżim sanitarny zostanie zachowany, bo wszyscy, którzy, wszyscy moi znajomi, którzy pracowali, mówili o tym, że reżim sanitarny jest zachowany u nich w pracy i nie należy się przejmować. Nie należy się bać, że na pewno będzie wszystko dobrze. I faktycznie tak było. Jak poszłam na rozmowę kwalifikacyjną, no się ładnie zacięłam.
Mhm. E, t- tak, to właśnie może się e, podpytamy, jak e, w trakcie pandemii wyglądała Pani rozmowa rekrutacyjna? Czy tutaj e, b- wi- widziała Pani zmiany e, względem rozmów e, jeszcze sprzed czasów pandemii?
Zdecydowanie tak. Osoby, które zostały zakwalifikowane, zaproszone na rozmowę rekrutacyjną, były umawiane w dość dużych odstępach czasowych. Wszystkie musiały przyjść w maseczce, zachować odpowiedni odstęp. W czasie rozmowy w pokoju, do którego zostałam zaproszona, E, Osoby, z którymi rozmawiałam, siedziały w odpowiedniej odległości e, ode mnie.
Mhm.
Wszystkie też były w maseczkach. W ogóle wchodząc e, do biura, e, należało zde- zdezynfekować ręce. E, Wszystkiego pilnowali panowie z ochrony.
Mhm, mhm.
Także nie udałoby się e, ominąć.
Okej.
A czy ten proces rekrutacyjny w Pani perspektywie był jakoś wydłużony właśnie ze względu na pandemię, czy ten czas trwania rekrutacji był e, porównywalny do tego sprzed czasu pandemii?
Wręcz, wręcz przeciwnie, był przeprowadzony bardzo szybko i sprawnie, żeby nie narażać e, e, osób e, na dłuższy kontakt e, ze sobą nawzajem.
Mhm. Mhm. E, Mamy również pytanie, jak pracodawca już po zatrudnieniu e, przez Panią poradził sobie z, ze wszystkimi obostrzeniami i zasadami bezpieczeństwa. Jakie tutaj zasady zostały wprowadzone, tak żeby pracownicy w trakcie pracy również czuli się bezpiecznie?
E, Pracodawca poradził sobie doskonale. E, Przy wejściach są rozstawione e, dozowniki e, z płynem wirusobójczym. Taki płyn e, jest dostępny właściwie wszędzie, na każdym korytarzu, przy każdej drukarce, e, przy wszystkich elementach, które dotykane są przez wiele osób. E, Tak samo w pokojach socjalnych. E, Klamki e, są e, wycierane kilka razy dziennie i wszystkie takie miejsca, których dotykają, do których dotyka wiele osób.
Mhm.
E, Wszyscy nosimy maseczki. E, Staramy się e, mijać na korytarzu w odpowiednim odstępie. E, Tak samo e, windy. Windy mają, z- mają teraz e, określoną liczbę osób, e, które mogą windą e, przejeżdżać. E, Nie ma już niestety tak fajnie, że pięć osób wchodziło do windy. Jedna osoba niestety tylko.
Mhm. I te wszystkie względy bezpieczeństwa są skrzętnie pilnowane, tak?
Pilnowane i w dodatku każde nowe obostrzenie, y, które jest jakby, y, które idzie od strony rządu, jest, y, jeżeli istnieje konieczność wprowa- wprowadzenia nowego obostrzenia, y, wszyscy pracownicy są o tym informowani.
Mhm. A czy Pani z perspektywy pracownika ma może pomysły, jak jeszcze o te względy bezpieczeństwa bardziej zadbać? Czy tutaj ma Pani poczucie, że pracodawca jakby w pełni, w stu procent, w stu procentach tę pracę wykonał?
Myślę, że jak na możliwości pracodawcy, który musi zadbać o to, żeby praca była wykonywana, zadbał, myślę, maksymalnie dobrze, wprowadzając jeszcze dodatkowo hybrydowy system pracy.
Mhm. Czyli po prostu je, częściowo pra-, Pani pracuje z domu, częściowo jest to praca w biurze, tak?
Mm, Tak.
Pani Kasiu, a jeżeli chodzi o takie rady, które mogłaby Pani dać osobom, które teraz poszukują pracy, e, często ta ich droga jest właśnie utrudniona ze względu na pandemię, te poszukiwania trwają, e, trochę dłużej, a osoby tracą czasem motywację. A jak mogłaby Pani dać jakieś takie wskazówki, rady od siebie, e, jak, e, jak teraz, e, odnaleźć się w tych poszukiwaniach pracy, e, jak tą motywację utrzymać?
E, Uważam, że nie należy się bać. Należy nadal tak samo e, szukać ogłoszeń, e, szukać e, informacji wśród znajomych, e, nie bać się jeździć na rekrutację. Reżim sanitarny jest zapewniony wszędzie. Żaden pracodawca nie może sobie pozwolić na e, odpuszczenie, bo wtedy pracownicy mu się rozchorują i, i straci pracowników.
Mhm.
E, Także wszędzie, wszędzie reżim sanitarny jest zachowany. E, Kandydaci przychodzą na rozmowy pojedynczo. Nigdzie teraz już nie zdarzają się takie e, spędy e, kandydatów, takie zgromadzenia, nie ma mowy.
Okej, a jeżeli chodzi, e, już nie tylko o kwestię poszukiwania pracy, ale również jej utrzymania, czy tutaj, e, w dobie pandemii Pani ma jakieś obawy odnośnie, e, utrzymania zatrudnienia?
Zdecydowanie nie. Wręcz odwrotnie, chociaż ja rozumiem, że praca y, w niektórych sektorach y, może y, wpływać na niepokój, może pojawić się niepokój y, związany z utratą pracy, y, ale nie mając tej pracy, nie należy o tym myśleć.
Mhm.
Okej.
Mhm.
W moim przypadku wygląda to tak, że absolutnie nie boję się utraty pracy, y, gdyż y, jeśli pracodawca pozwalałby sobie teraz na zwalnianie ludzi, e, nowa rekrutacja wiązałaby się z utrudnieniami, bo nie jest łatwo przeprowadzić rekrutację, zachowując e, wszystkie e, konieczne e, wymogi.
Mhm.
Mhm.
I zbyt pochopnie się teraz pracowników nie zwalnia.
E, Pani Kasiu, e, tak naprawdę no jest Pani jednym z e, przykładów e, osób, które w trakcie pandemii e, znalazły tę pracę, e, to zatrudnienie utrzymują, więc my gratulujemy e, jak najbardziej. Dziękujemy też za Pani takie świadectwo i zachęcenie, motywację innych osób e, do tego, żeby jednak nie bać się poszukiwania w tym, e, pracy w tym trudnym okresie. E, Także z naszej strony bardzo dziękujemy za dzisiejszą rozmowę, dziękujemy za możliwość spotkania się z Panią. E, Życzymy dalej powodzenia e, w pracy i e, wielu sukcesów e, na polu zawodowym ogólnie. Także bardzo dziękujemy za dzisiejszą rozmowę.
Ja również dziękuję.
Dziękujemy.
Mhm, dziękujemy.